Czy kiedykolwiek miałeś wrażenie, że tkwisz w tym samym schemacie? Te same błędy, te same relacje, które kończą się w ten sam sposób, te same trudności, które wracają jak bumerang? To nie przypadek. Carl Jung, jeden z największych psychologów w historii, odkrył, że naszym życiem rządzą ukryte wzorce, których nawet nie jesteśmy świadomi. Ale co, jeśli istnieje jeszcze głębszy klucz do twojej osobowości? Co, jeśli twój miesiąc urodzenia ujawnia coś więcej o tobie, niż myślisz? Większość ludzi nigdy się nad tym nie zastanawia. Ale gdy to zrozumiesz, możesz zacząć wykorzystywać swoje ukryte atuty, zamiast walczyć z własną naturą. Obiecuję ci, to co zaraz usłyszysz, może całkowicie zmienić sposób, w jaki postrzegasz siebie i swoje życie. Gotowy? Zaczynamy. Carl Jung wierzył, że każdy z nas nosi w sobie archetypy, pierwotne wzorce osobowości, które wpływają na nasze wybory, relacje i ścieżki życiowe. Ale co, jeśli istnieje jeszcze jedna wskazówka? Twój miesiąc urodzenia. Zanim przejdziemy dalej, napisz w komentarzu swój miesiąc urodzenia. Zacznijmy od stycznia, czyli lider i strateg i archetyp władcy według Junga. Osoby urodzone w styczniu nie czekają na okazję, one je tworzą. Jung nazwałby ich archetypem władcy, urodzonymi przywódcami, którzy dążą do sukcesu, porządku i kontroli. Mocne strony, strategiczne myślenie, planują daleko do przodu. Wytrwałość i samodyscyplina, nie boją się ciężkiej pracy. Charyzma i autorytet, inni naturalnie ich słuchają. Istnieje także ciemna strona archetypu władcy. Perfekcjonizm i pracoholizm mogą nie wiedzieć, kiedy odpocząć. Kontrola nad wszystkim, trudno im delegować zadania. Surowość wobec siebie i innych mogą wymagać za dużo. Lekcja dla ciebie? Zaufanie i odpoczynek to też siła. Jesteś styczniowym liderem? Napisz, tworzę okazję, nie czekam na nie. Teraz luty, wizjoner i myśliciel to archetyp mędrca. Według Junga osoby urodzone w lutym widzą więcej niż inni. Jung nazwałby ich archetypem mędrca. Są intelektualistami, którzy dostrzegają wzory tam, gdzie inni widzą chaos. Ich umysł pracuje inaczej, co sprawia, że często czują się inni lub nierozumiani. Mocne strony, intuicja i wizjonerskie myślenie dostrzegają ukryte zależności. Kreatywność, potrafią tworzyć coś z niczego.
Niezależność. Nie podążają za tłumem, idą własną drogą. Ciemna strona archetypu mędrca to poczucie wyobcowania, mogą czuć, że nie pasują do otoczenia. Zbyt dużo w głowie, za mało w działaniu. Czasem tracą się w analizach. Emocjonalny dystans, wolą myśleć niż czuć. Lekcja dla ciebie? Twoja inność to dar. Wykorzystaj ją. Jesteś lutowym wizjonerem? Napisz. Widzę to, czego inni nie dostrzegają. Teraz marzec. Empata i artysta to archetyp duszy według Junga. Osoby urodzone w marcu żyją w świecie emocji i wyobraźni. Jung nazwałby ich archetypem duszy. Są wrażliwi, kreatywni i mają niezwykłą zdolność do odczuwania tego, co skryte. Widzą więcej, czują głębiej, marzą intensywniej. Mocne strony, empatia i intuicja. Wyczuwają emocje innych jak otwartą książkę. Kreatywność. Ich umysł to źródło artystycznych wizji. Głęboka duchowość. Często szukają sensu poza tym, co widzialne. Ciemna strona archetypu duszy to zbyt duża wrażliwość. Łatwo chłoną negatywne emocje. Brak granic, często poświęcają siebie dla innych. Zbyt wiele marzeń, za mało działania, mogą gubić się w świecie wyobraźni. Lekcja dla ciebie? Twoje serce jest skarbem. Naucz się je chronić. Jesteś marcowym artystą? Napisz. Czuję więcej, widzę głębiej. Teraz kwiecień to wojownik i zdobywca, to archetyp bohatera według Junga. Osoby urodzone w kwietniu żyją po to, by działać. Jung nazwałby ich archetypem bohatera. Są odważni, zdeterminowani i gotowi do walki o swoje marzenia. Nie czekają, atakują, nie poddają się, walczą. Mocne strony, siła i wytrwałość nigdy się nie poddają. Charyzma lidera, potrafią pociągnąć innych za sobą. Naturalni pionierzy przecierają szlaki tam, gdzie inni boją się wejść. Teraz ciemna strona archetypu bohatera. Impulsywność. Działają szybciej niż myślą. Brak cierpliwości. Chcą wszystkiego teraz. Rywalizacja ponad wszystko. Czasem zapominają, że nie każda walka jest warta sił. Lekcja dla ciebie? Czasem największa siła to umiejętność czekania. Jesteś kwietniowym wojownikiem? Napisz: tworzę drogę tam, gdzie inni się wahają.
Teraz maj, czyli stabilność i intuicja, archetyp opiekuna według Junga. Osoby urodzone w maju szukają równowagi i bezpieczeństwa. Jung nazwałby ich archetypem opiekuna. Są lojalni, wytrwali i mają niezwykle silną intuicję. Zanim coś się wydarzy, oni już to czują. Mocne strony, cierpliwość i wytrwałość dążą do celu krok po kroku. Niezawodność, można na nich liczyć w każdej sytuacji. Silna intuicja, wyczuwają zagrożenia i szanse, zanim inni je zauważą. Ciemna strona archetypu opiekuna to lęk przed zmianą, trzymają się znanego, nawet gdy to im nie służy. Upór i przywiązanie do rutyny, niełatwo przekonać ich do nowej drogi. Czasem bardziej dbają o innych niż o siebie. Mogą zapominać o własnych potrzebach. Lekcja dla ciebie? Zmiana nie zawsze oznacza zagrożenie. Czasem to początek czegoś pięknego. Jesteś majowym opiekunem? Napisz. Moja intuicja to mój kompas. Teraz czerwiec, czyli komunikator i odkrywca, archetyp błazna według Junga. Osoby urodzone w czerwcu żyją dla rozmów, wiedzy i odkrywania nowego. Jung nazwałby ich archetypem błazna, ale nie w sensie komediowym, a jako kogoś, kto łapie chwilę, dostrzega ukryte prawdy i potrafi mówić rzeczy, których inni się boją. Mocne strony, charyzmatyczni i towarzyscy, potrafią rozmawiać z każdym. Inteligentni i błyskotliwi, ich umysł pracuje szybko, widzą rzeczy, które inni pomijają. Elastyczni i spontaniczni, gotowi na każdą przygodę. Ciemna strona archetypu błazna to brak koncentracji. Mają tysiąc pomysłów, ale trudno im się skupić na jednym. Niekończące się poszukiwania, ciągle szukają nowości, boją się stagnacji. Czasem ich słowa ranią, nie zawsze filtrują to, co mówią. Lekcja dla ciebie? Znajdź coś, czemu naprawdę chcesz się poświęcić i nie bój się za tym podążyć. Jesteś czerwcowym odkrywcą. Napisz. Słowa to moja supermoc. Teraz lipiec opiekun i uzdrowiciel. To archetyp matki według Junga. Osoby urodzone w lipcu żyją dla innych. Ich serce jest ich największą siłą. Jung nazwałby ich archetypem matki. Niezależnie od płci, to ci, którzy opiekują się, wspierają i budują wokół siebie atmosferę ciepła i zaufania. Ludzie ich kochają, bo przy nich czują się bezpiecznie.
Mocne strony, niesamowita empatia, potrafią zrozumieć emocje innych lepiej niż oni sami. Emocjonalna inteligencja, ich intuicja podpowiada im, komu naprawdę można zaufać. Bezwarunkowe wsparcie, zawsze tam, gdzie są potrzebni. Ciemna strona archetypu matki to zapominają o sobie. Często dają wszystko innym, ale nie zostaje nic dla nich. Przyciągają ludzi, którzy ich wykorzystują. Przez swoją dobroć mogą padać ofiarą toksycznych relacji. Czasem tłumią swoje emocje, bo nie chcą obciążać innych swoimi problemami. Lekcja dla ciebie? Nie możesz pomagać innym, jeśli najpierw nie zadbasz o siebie. Jesteś lipcowym uzdrowicielem? Napisz, daję innym światło, ale nie gaszę siebie. Przyszedł czas na sierpień. Charyzmatyczny przywódca to archetyp władcy według Junga. Ko osoby urodzone w sierpniu rodzą się, by przewodzić. Jung nazwałby ich archetypem władcy. Mają naturalną charyzmę, pewność siebie i zdolność do inspirowania innych. Gdy wchodzą do pokoju, od razu przyciągają uwagę. Mocne strony. Siła i determinacja, nie boją się wielkich celów i wyzwań. Naturalna charyzma, ludzie ich słuchają i podążają za nimi. Ambicja i dążenie do sukcesu zawsze celują wysoko. Ciemna strona archetypu władcy. Czy zawsze słuchają? Mogą być tak pewni siebie, że ignorują rady innych. Cierpliwość nie jest ich mocną stroną. Chcą wyników tu i teraz. Duma może być ich pułapką. Trudno im przyznać się do błędu. Lekcja dla ciebie? Prawdziwy lider to nie tylko ten, kto przewodzi, ale ten, kto słucha. Jesteś sierpniowym liderem. Napisz, moja siła to więcej niż pewność siebie. To pokora. Teraz wrzesień, perfekcjonista i analityk, czyli archetyp mędrca według Junga. Osoby urodzone we wrześniu widzą to, czego inni nie dostrzegają. Jung nazwałby ich archetypem mędrca, są inteligentni, analityczni i dążą do perfekcji w każdej dziedzinie. Uwielbiają porządek, logikę i szczegóły. Nic nie umknie ich uwadze. Mocne strony, wysoka inteligencja i analityczne myślenie rozwiązują problemy szybciej niż inni. Dokładność i precyzja. Nie ma dla nich rzeczy zrobionych na pół gwizdka. Samodyscyplina, nie potrzebują motywacji z zewnątrz, bo mają ją w sobie. Ciemna strona archetypu mędrca to nieustanna samokrytyka, zawsze czują, że mogli zrobić więcej.
Perfekcjonizm, który paraliżuje, czasem nie kończą projektów, bo nie są idealne. Pracoholizm i brak odpoczynku odpoczynek traktują jak stratę czasu. Lekcja dla ciebie? Twoja wartość nie zależy od perfekcji. Czasem wystarczająco dobrze to najlepsza strategia. Jesteś wrześniowym analitykiem. Napisz, doceniam to, co już osiągnąłem. Teraz październik, kotka dyplomata i wizjoner, natomiast archetyp kochanka według Junga. Osoby urodzone w październiku rozumieją ludzi lepiej niż ktokolwiek inny. Jung nazwałby ich archetypem kochanka, dążą do harmonii, piękna i głębokich relacji. To urodzeni dyplomaci, wiedzą, jak łagodzić konflikty i łączyć ludzi. Mocne strony. Charyzma i zdolność budowania relacji potrafią rozmawiać z każdym. Zmysł estetyczny i artystyczny, piękno i harmonia są dla nich kluczowe. Wrodzona dyplomacja. Wiedzą, jak prowadzić rozmowy i unikać konfliktów. Cień archetypu kochanka to unikanie konfrontacji. Wolą przemilczeć problem, niż się z nim zmierzyć. Zbyt duża zależność od opinii innych, ich potrzeba akceptacji może być pułapką. Trudność w podejmowaniu decyzji, zbyt długo analizują wszystkie opcje. Lekcja dla ciebie? Prawdziwa harmonia nie polega na unikaniu konfliktów, ale na umiejętności ich rozwiązywania. Jesteś październikowym dyplomatą? Napisz, widzę obie strony, ale nie boję się wybrać własnej. Teraz listopad. Tajemniczy strateg, czyli archetyp cienia według Junga. Osoby urodzone w listopadzie wiedzą więcej niż mówią. Jung nazwałby ich archetypem cienia. Są głęboko intuicyjni, tajemniczy i doskonale czytają intencje innych. Nie pokazują swoich kart od razu, wolą obserwować i analizować. Mocne strony, potężna intuicja, wyczuwają prawdę, nawet jeśli nikt jej nie mówi. Głęboka inteligencja emocjonalna, rozumieją ludzkie motywy lepiej niż inni. Strategiczne myślenie, wiedzą, jak działać, by osiągnąć swoje cele. Cień archetypu cienia, zamknięcie w sobie, rzadko ujawniają swoje prawdziwe emocje. Nieufność wobec ludzi. Trudno im otworzyć się na bliskość. Skłonność do skrajności, ich emocje są intensywne, a ich świat wewnętrzny skomplikowany. Lekcja dla ciebie?
Mądrość to nie tylko wiedza, to także umiejętność zaufania właściwym ludziom. Jesteś listopadowym strategiem? Napisz, wiem więcej niż mówię. Przyszedł czas na ostatni miesiąc, czyli grudzień, wizjoner i optymista, czyli archetyp bohatera według Junga. Osoby urodzone w grudniu mają dar inspirowania innych. Jung nazwałby ich archetypem bohatera. To osoby pełne energii, zarażające innych swoim optymizmem i wizją lepszego świata. Widzą możliwości tam, gdzie inni widzą przeszkody. Mocne strony, optymizm i pozytywne nastawienie. Potrafią widzieć jasną stronę każdej sytuacji. Charyzma i zdolność inspirowania, ludzie ich słuchają i podążają za nimi. Wizjonerskie myślenie, zawsze szukają nowych dróg do osiągnięcia celu. Cień archetypu bohatera to nadmiar niecierpliwości. Pragną osiągnąć wszystko jak najszybciej. Brak cierpliwości, łatwo tracą zainteresowanie, gdy coś nie idzie po ich myśli. Brak uważności. Czasem ich zapał prowadzi do zaniedbania szczegółów. Lekcja dla ciebie. Cierpliwość i uważność to klucz do prawdziwego sukcesu. Jesteś grudniowym wizjonerem? Napisz, widzę przyszłość, ale nauczyłem się czekać. Teraz pytanie do ciebie. Czy opis twojego miesiąca urodzenia pasuje do ciebie? Czy rozpoznajesz w sobie te cechy i archetypy? Jakie archetypy dostrzegasz w sobie? Może masz więcej niż jeden, który rezonuje z twoją osobowością? Napisz w komentarzu swój miesiąc i podziel się, czy zgadzasz się z tym, co usłyszałeś. Chciałbym poznać twoje przemyślenia i zobaczyć, jak te archetypy wpływają na twoje życie. Subskrybuj nasz kanał, jeśli chcesz więcej takich treści. Razem odkryjemy jeszcze więcej fascynujących tajemnic ludzkiej psychiki i archetypów. Pamiętaj, że twoje archetypy są częścią ciebie. To kluczowe elementy twojego charakteru. Teraz, gdy je odkryjesz, możesz zacząć je wykorzystywać, by stać się lepszą wersją siebie. Do zobaczenia za chwilę w kolejnym filmie.